Zanim się odniosę do potencjalnego wniosku, który jest zapowiadany i ma wpłynąć do biura sejmiku, chciałbym kategorycznie zaprotestować przeciwko słownictwu i nazewnictwu nazywania koalicji sejmikowej układem. Układ to jest mafijny, układ to jest przestępczy, a to jest legalnie zawiązana koalicja sejmikowa w wyniku wygranych wyborów. Władzę się zdobywa przy urnie wyborczej, nawet tą na poziomie regionu, powiatu czy gminy, a nie na podstawie decyzji prokuratury, bo prokuratura nie jest sądem. Osoby, które składają wniosek o odwołanie marszałka, tym samym całego zarządu województwa opolskiego, uzurpują sobie prawo do tego, aby poruszać się w obszarze kodeksu karnego wykonawczego, a nie kodeksu postępowania karnego. No, otóż, szanowni państwo, postępowanie karne polega na tym, że dwie kluczowe zasady w tym kodeksie, zapisane zarówno w kodeksie postępowania karnego, ale również w Konstytucji, mówią o domniemaniu niewinności i o wszystkich niejasnościach, które są nierozstrzygnięte i świadczą na korzyść ewentualnego podejrzanego czy oskarżonego. Nie życzymy sobie takiego nazewnictwa, bo to jest obrażanie nas, radnych Sejmiku Województwa Opolskiego i wszystkich pracowników Urzędu Marszałkowskiego. To jest po prostu nieeleganckie, nieładne, tak się nie robi. Ten miecz ma dwa ostrza i myślę, że osoby, które będą ten wniosek składać o odwołanie Andrzeja Buły i całego zarządu województwa opolskiego, mają tego świadomość. Dziękuję bardzo.